Weź, weź. Dobra, no. Gdzie jest nitka moja? Nitka, nitka. Tutaj. Pokryję sobie. Czekaj. A nie, to ta. To nie ta. Dobra, już daj.
Będę ci nagrywała, ty rób.
Czekaj, muszę wziąć.
Ale to są moje bransoletka. No kubku, to jest moja.
No patrz, chyba muszę wziąć to.
To cicho bądź. Głosujcie, wolicie ten czy ten? Napiszcie w komentarzu, czy wolicie fioletowy, czy tęczowy. Robimy to z takich koralików i takich. No, tu są jeszcze takie serduszka. I jeszcze Głowa Stitcha.
Patrz, jak ja robię. Patrz, jak ja robię.
No wiem. I głowa Stitcha. A, to takie tam dodatki.
Ty się wyłącz sobie.
Wiola, kończ to. Wiola, ja ci powiem, kiedy koniec czasu, jak coś. Pokaż jeszcze raz, Wiola, ile zrobiłaś. No, widzimy, widzimy. Dobra, rób dalej. Rób dalej. Ale Wiola, pokazuj widzom, a nie zasłaniaj rękami.
A może chcę włożyć?
Wkładaj tak, żeby było widać. Masz, Wiola, jeszcze 5 minut.
Dlaczego?
No bo to też nie może być tak za długie, nie?
No.
I pamiętaj, żeby nie przesadzić z koralikami, potem zawiązać się nie da.
Dobra.
I Wiola, chyba odkryłam, po co są te haczyki. No bo zobacz. Spójrz w ten czerwony ten. Spójrz w ten czerwony pojemnik. Widzisz tam takie małe kółeczko złote?
Tak.
Kółeczko takie złote, takie malutkie, zobacz. Widzisz? Tu jest takie kółeczko.
Jest jogurt.
Zobacz.
Mama, cicho bądź, nagrywam TikTok.
Zobacz tu. Jest takie kółeczko i pewnie oto się ten haczyk zawieszy, nie? Taki mały ten. Cypelek. Dobra, teraz Wiola, pokaż, jak ci idzie. Ale nie tak blisko. No dobra, no fajnie, fajnie. Rób dalej swoje. 3 minutki.
Dobra.
Ja ci powiem, kiedy będziesz musiała wiązać. Będziesz musiała zaraz wiązać, Wiola.
Dobra, czekaj.
Jak ci powiem stop, to wtedy wiążesz. Ciekawe, czy Wiola zdąży.
Ale nie mów tak, bo będzie zamiast mówienie to będzie piosenka.
No wiem. Dobra, Wiola niech sobie robi. A ja jeszcze raz wam przypominam. Głosujcie, czy ten jest lepszy? Czy ten jest lepszy? Napiszcie w komentarzach. Wiola, wiążemy. I zostawcie lajka. Kończymy. Wiola, wiążesz.
Dobra, czekaj, ostatni mi został.
Ostatni. Ostatni i Wiola wiąże. Ja wam trochę przybliżę ekran, żebyście widzieli, jak Wiola wiąże. No, Wiola, pokaż, jak ci wiąże ten.
Dobra.
Jak coś, to mam przybliżony ekran do twoich rąk, więc spoko, spoko. Dobra, nie wiem, co Wiola robi, ale coś kombinuje. Jesteś królikiem, że tak gdzie czy co?
Czekaj. O.
Dobra, nie wiem, co Wiola kombinuje, ale przybliżymy trochę, to może będzie widać. No, lepiej.
Ale zimny. Koktajl. Małpa.
Wiola, powiedz, kiedy skończysz wiązać.
Dobra.
Wiola dzisiaj dużo nabroiła rzeczy. Nie dość, że na balkonie.
No trochę mi się nie udało. Ale zrobimy supełek.
Szybko, Wiola, bo masz tylko 20 sekund. Z tego, co widać. Bo inaczej zaraz ci się wyłączy telefon. Za 20 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I tak wygląda jej naszyjnik. Pa!